Witam Was, kochani. Dzisiaj piątek, także odpowiedzi na Wasze konkretne pytania w filmiku z cyklu Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź. Dla osób, które pierwszy raz tutaj trafiły, taka informacja. W tych filmikach odpowiadam na Wasze konkretne pytania. Na pytania, które wysyłacie do mnie na adres mailowy podany na ekranie. Koszt pytania to jest 10 zł. I chyba tyle z takich informacji. Przechodzimy teraz do odpowiedzi na Wasze pytania. Pani, która do mnie napisała, pani Agnieszka, pyta o relację z pewnym panem. Pani Agnieszka podaje mi tu swoją datę urodzenia. Mam imię i datę urodzenia pana. Nie, jakby nie mówię wszystkich informacji, dlatego że są to dane wrażliwe <laughs> i po prostu osoba, która do mnie wysłała pytanie, wie, że to jest do niej skierowane. Pytanie brzmi: chciałam zapytać o to, co myśli o mnie mężczyzna. Znamy się około 2 lat. Ta znajomość dość szybko się zacieśniła, zarówno z jego, jak i z mojej strony. Może do wszystkiego nie będę czytać. Jest Pani ciekawa zdania na jego temat. Dobrze, Pani Agnieszko, w takim razie patrzymy, jak te Wasze relacje będą przebiegać. Czy z tych relacji coś będzie poważnego, czy nie? Jakie ma uczucie, jakie intencje kieruje ten Pan w Pani stronę. Już patrzymy. Pani Agnieszko, na pewno Pan jest zainteresowany Panią nie tylko jak koleżanką, czyli wzbudza w Pani, w nim po prostu, no, pociąga go Pani. Tutaj pociąg seksualny jest pokazany. Natomiast tak, myślę, że przede wszystkim gdzieś w Pani ma troszeczkę tak jakby powiernicę. Ufa Pani. Mam wrażenie, że lubi z Panią od czasu do czasu porozmawiać. Dlaczego? Dlatego, że jakby czuje jakoś bezpieczeństwo na zasadzie, że może Pani powiedzieć wszystko i Pani w żaden sposób tego nie oceni, nie skrytykuje. Jak ta Wasza znajomość będzie przebiegać? W związku z tego nie będzie. Zresztą Pani sama tutaj jakby jest tego świadoma.
Pan nie zmieni nic w swoim życiu, nawet jeżeli będzie mu tam niezbyt fajnie. Mam wrażenie, że zabraknie mu odwagi, odwagi do zaczynania wszystkiego od początku. Od czasu do czasu ten kontakt może być między wami, ale ja mam wrażenie, że to jest troszkę, nie jest taka nierównowaga. Na zasadzie, że on sobie pogada, wygada się, nazwijmy to wypłacze pani w rękaw swoje żale i pretensje, a z pani strony jakby pani oczekuje czegoś więcej. I tutaj w którymś momencie mogą zrodzić się frustracje, może zrodzić się takie poczucie, że pretensji jedno do drugiego, że kurczę, no nie tak miało być. Pani Agnieszko, nie ma co sobie za dużo wyobrażać po tej znajomości. Przede wszystkim uspokoić swoje emocje, podejść bardzo racjonalnie do tego i przede wszystkim być szczerą, szczerą wobec niego i wobec siebie, po to, żeby się nie zakałapućkać w tych relacjach, po to, żeby potem po prostu nie cierpieć. Także rada dla Pani jest być szczerą po prostu i nie udawać, nie robić dobrej miny do złej gry, dlatego że może potem być przykro. A Pan, mówię, jest sympatia, jest zauroczenie, jest pociąg fizyczny, ale nic nie przekroczy to po prostu takiej linii znajomości. Dziękuję ślicznie. Dobrze, Pani Agnieszko, to było czytanie dla Pani. A teraz przechodzimy do drugiego. Druga osoba, Pani Ania. Pani Ania tutaj podaje mi swoją datę urodzenia i pyta o Panią. Jakie zdanie ma o mnie Pani? I tu mam imię i datę urodzenia tej Pani. Co o mnie myśli? Już patrzę, Pani Anno. Jakie ma zdanie i co o Pani myśli osoba, o którą Pani pyta? Uważa Panią za osobę nadwrażliwą, taką osobę, która czepialską, to osobę, którą można urazić. Czyli mam wrażenie, że takie zdanie gdzieś wyrobiła w kontaktach, że cokolwiek by nie powiedziała, a może tak w ten sposób, czy zrobiła, to Pani w jakiś sposób to skrytykuje. Natomiast uważam, że mimo to jakaś sympatia jest. To tak jakbyście z jednej strony nie bardzo w relacjach zgadzały się, nie wiem, jakieś mogą być drobne sprzeczki, dobre kłótnie, jedna drugą obgada, ale gdzieś w tym wszystkim ja mam wrażenie, że mimo wszystko się lubicie. Gdzieś podświadomie gdzieś ciągnie was do was. I czasami to takie jest To tak jakby Pani sama nie bardzo wiedziała, Pani Aniu, co ma Pani zrobić z tą osobą, jaką postawę wobec niej przyjąć. Właśnie dlatego, że tutaj takie sprzeczne emocje. Tak jak mówię, z jednej strony ta Pani, o którą Pani pyta, lubi Panią tak naprawdę, a z drugiej strony uważa właśnie, że gdzieś Pani jest zbyt wrażliwa, czy nadwrażliwa, czy bardzo skupiona na sobie, czy na swojej rodzinie. Takie ma zdanie, ale mimo wszystko, tak jak powiedziałam, sympatia z jej strony jest. Dobrze, kochani, dziękuję ślicznie za wysłuchanie. To było czytanie dla Pani Ani. To na dzisiaj to by było tyle. Gdybyście mieli pytania do mnie, serdecznie zapraszam, przesyłajcie. A życząc Wam dużo, dużo dobrego, pozdrawiam.